Dzisiaj chciałbym jeszcze raz bardzo mocno podkreślić Waszą rolę pedagogiczną i wychowawczą, bo nasze szkoły to nie jest miejsce tylko i wyłącznie, gdzie się uczymy. Te szkoły to są miejsca, gdzie my tworzymy jutro, gdzie my stajemy się, otaczamy te nasze dzieci taką pełnowartościową opieką we wszystkich, we wszystkich dziedzinach. Nie tylko tej edukacyjnej, nie tylko tej wychowawczej, ale również tej emocjonalnej i po prostu takiej ludzkiej. I za to Wam dziękuję i chciałbym, żebyście przyjęli w imieniu całej naszej społeczności życzenia, aby każdy następny dzień, każde jutro było szansą na to, żeby zrobić coś wielkiego. Dziękuję.
Gdy wiedza niełatwa bywa czasami, wy stajecie się nam przewodnikami. Podajecie nam dłoń w chwilach zwątpienia. Jesteście dla nas wciąż źródłem natchnienia. I dzięki wam możemy sięgać wyżej. Do spełnienia marzeń nam już coraz bliżej. Dzisiaj mamy Dzień Nauczyciela. Radość w sercach naszych się udziela. Waszą pracę bardzo szanujemy. Z całych naszych sił wam dziękujemy.